Wygląda na to, że belgijscy twórcy zdecydowali się uwrażliwić międzynarodową społeczność na tematykę transgender. W 2018 roku mieliśmy rewelację festiwali, czyli Girl, a dziś do kin wchodzi Lola Laurent Micheliego.
Aczkolwiek są różnice, ponieważ Girl to była produkcja belgijsko-holenderska, a tutaj mamy do czynienia z produkcją belgijsko-francuską, także inni współproducenci.
Inni reżyserzy też także, inni aktorzy, także różnic jest więcej, ale nadal jest to belgijski film o tematyce transgender.
Tak, mamy do czynienia z 18-letnią Lolą, która jest właśnie w trakcie terapii hormonalnej, co więcej ma szansę lada chwila przejść operację korekty płci, ale jest jeden szkopuł, ponieważ nasza Lola, pomimo iż radzi sobie bardzo dobrze sama, nie jest oderwana od rzeczywistości, od swojej przeszłości, czyli od swojej rodziny i ta przeszłość zaraz ją dogoni, ponieważ tak jest, że żeby pójść do przodu, musimy najpierw odwrócić się i spojrzeć w tył. I trzeba przyznać, że ten moment przejścia między jedną płcią a drugą faktycznie jest bardzo dobrym powodem, żeby właśnie zajrzeć w głąb tej przeszłości, żeby zajrzeć w głąb siebie dawnego, ale również żeby jakoś skonfrontować się z rodzicami i w ogóle ze wspomnieniami, które dotyczyły trójki bohaterów.
Bo trzeba też zaznaczyć, że w pewnym sensie jest to film zorientowany wokół żałoby, ponieważ punktem wyjścia dla tego filmu jest moment, w którym umiera matka głównej bohaterki, no i Lola jedzie na pogrzeb i tam spotyka się z ojcem, który nie akceptuje tego, że Lola stała się transkobietą, a za to matka to akceptowała. Jesteśmy w takim tyglu relacji, w próbie tego, żeby jakoś siebie wzajemnie zrozumieć. I jest to również kino drogi, ponieważ bohaterowie jadą nad morze, gdzie chcą wysypać prochy matki i żony jednocześnie.
Tak, i jak się okazuje, pomysł na film Drogi jest tutaj doskonałym środkiem do tego, co chce osiągnąć reżyser, ponieważ on chce skonfrontować te dwie postacie, tych dwóch naszych bohaterów, czyli Lolę i jej ojca. No i trzeba przyznać, że nie ma lepszego miejsca niż samochód, żeby tak zamknąć ze sobą dwie postacie, które bardzo ze sobą nie chcą przebywać. Ostatecznie jest to film bardzo minimalistyczny i skupiony właśnie tylko i wyłącznie na relacji tych dwóch osób. Tak naprawdę mamy do czynienia w całym filmie tylko z tymi dwoma aktorami, no pomijając początek, kiedy jeszcze poznajemy trochę bardziej środowisko Loli.
I pomijając klub nocny, gdzie również <laughs> pokazują się bardzo interesujące postacie i to też jest jeden z ciekawszych momentów, kiedy jesteśmy w tym klubie nocnym.
Tak.
I Lola też może odkrywać swoją naturalność w byciu kobietą. Jest tam jedna taka przepiękna scena, kiedy ona tańczy i na początku czuje się tak nie bardzo w swoim ciele, a później się rozluźnia i czuje się właśnie w pełni fantastycznie w swoim ciele, w ciele kobiety właśnie.
Tak, faktycznie mamy do czynienia z takimi kolorowymi epizodami i one też są potrzebne, żeby ta dwójka mogła się odbić w oczach innych. No ale jednak ten film w pełni opiera się na tej parze aktorskiej i jest to casting wyśmienity. Lolę gra młoda aktorka, która debiutuje w tym filmie na ekranie, czyli Mia Bollers, która wcześniej nie miała aktorskiego doświadczenia, ale jest bardzo naturalna, ma w sobie taki charakterek, widać ten bunt i tą zaciętość, żeby pokazać światu, na co ją stać. No i ma jedną kluczową cechę, dzięki której ten film tak działa. To jest dziewczyna, która faktycznie w trakcie kręcenia tego filmu była w trakcie terapii hormonalnej. I jest to ta wartość naddana, której nie posiadało Girl. I to naprawdę trzeba docenić, bo wtedy to już jest zupełnie inna jakość odbioru tego filmu.
Tu są dwa ważne punkty. Po pierwsze, no właśnie, mamy w roli osoby transseksualnej rzeczywiście osobę transseksualną, co jest ogromną wartością. A druga sprawa, no fakt, że aktorka jest w pewnym sensie w podobnym punkcie życia co nasza bohaterka, sprawia, że mamy do czynienia z bardzo rzeczywistą sytuacją, bardzo namacalną sytuacją i wtedy widz musi się nad tym głębiej zastanowić, nie tylko odebrać to jako sobie historyjkę na ekranie pokazaną w filmie, ale jako część rzeczywistości i uświadamia sobie, że są to problemy osób, z którymi być może wcześniej nie obcował, o których wcześniej nie myślał, a ten film bardzo ładnie naświetla te problemy.
Tak, no dzięki temu ta sytuacja staje się znacznie bardziej rzeczywista i już tak łatwo nie możemy odwrócić wzroku i machnąć ręką, że a, to tylko historia. Choć oczywiście nie chcemy nic zabierać Girl, ponieważ też to był absolutnie wyjątkowy debiut z fantastycznymi, takimi delikatnymi zdjęciami. No i to była fantastyczna, wyjątkowa rola Wiktora Polstera. Ten chłopak po prostu ma w sobie ogromną dozę wrażliwości, no i nie dało się ukryć, że to on niósł ten cały film. No ale jak mówimy, ta świadomość, że w postać trans dziewczyny wciela się prawdziwa trans dziewczyna, dodaje po prostu dodatkowej warstwy takiemu filmowi.
To zawsze jest trochę tak, że kiedy w filmie uobecnia się ta warstwa autobiograficzna, czyli że mamy do czynienia z sytuacją, kiedy aktor grający daną postać jest trochę związany z tą właśnie postacią, wtedy dzieje się swego rodzaju magia na ekranie. Zresztą z bardzo podobną sytuacją i to w bardzo podobnej tematyce mieliśmy do czynienia w Fantastycznej Kobiecie, która zdobyła Oscara i tam też fakt, że w główną rolę wcielała się transgenderowa kobieta, no też sprawiał, że zupełnie inaczej patrzyliśmy na ten film.
Tak, ale postać Loli to tak naprawdę dopiero połowa sukcesu tego filmu, ponieważ mamy jeszcze postać ojca. I bardzo ciekawe jest to, że reżyser Kręcąc ten film, tak naprawdę chciał się rozliczyć z własną przeszłością i z własną relacją z ojcem. Reżyser jest homoseksualistą, dlatego można się domyślać, że też z tym ojcem łatwo nie miał. Ale bardzo podobało mi się to, że reżyser był w stanie jakby wyjść z siebie, wyjść z tego doświadczenia swojego, tego właśnie odrzucenia, braku akceptacji i wznieść się ponad to i dojrzeć większy obrazek tego wszystkiego, większą całość.
Mhm.
I dzięki temu mamy obraz, który pokazuje perspektywę nie tylko Loli i tego, jak ona bardzo się czuje skrzywdzona, ale również mamy pokazane, co przeżył jej ojciec. W tym filmie zadziewają się dwie tragedie życiowe. Z jednej strony mamy dziecko, które czuje się niekochane i nieakceptowane przez swojego rodzica, ale z drugiej strony mamy rodzica, który czuje, że poległ jako rodzic, czuje, że kompletnie nie jest w stanie się porozumieć z własnym dzieckiem i to jest jego wielka porażka.
Ale też nie umie się porozumieć z własnym dzieckiem w pewnym sensie z powodu własnej nieświadomości, z powodu własnych uprzedzeń, z powodu tego, że rzeczywiście nigdy nie wgryzł się wystarczająco w problemy własnego dziecka.
Tak, ale dzięki temu na przestrzeni filmu mamy wielokrotnie zderzenie tych dwóch perspektyw. Z jednej strony Lola mówi przez pryzmat własnego cierpienia nam o jakichś sytuacjach, w sensie swojemu ojcu, ale później ojciec przygotowuje ripostę, ponieważ okazuje się, że on również cierpiał, widział tę sytuację inaczej, widział to raczej jako zachowanie takiego zbuntowanego nastolatka, który przysparza wiele cierpienia i martwienia się rodzicom. I też trochę nie bierze pod uwagę, co przeżyło jego dziecko, tylko bardziej bierze pod uwagę, co przeżył on i ewentualnie jego żona. No i właśnie ta osoba nieobecna, ta osoba żony i matki jest tym wyjątkowym spoiwem relacji tej dwójki, no bo nie ma wątpliwości, że i ojciec, i córka kochali tą matkę i są w stanie dla niej zrobić wszystko, nawet tymczasowo się dogadać. No i to też jest fascynujące w tym filmie.
Ten film mnie zdecydowanie kupił, rozczulił i wzruszył. Bardzo podobało mi się, że mamy tu do czynienia w sumie z prostą historią, ale historią, która umie położyć akcenty tam, gdzie to jest potrzebne, a rezygnuje z jakichś niepotrzebnych elementów, zbytniego dramatyzowania. No i oczywiście mamy tych dwójkę wspaniałych aktorów, którzy sprawiają, że no, ogląda się to świetnie.
Mówiąc z nieprzesadzonym dramatyzowaniem, oczywiście masz na myśli końcówkę Girl, która troszkę nam zniszczyła seans, ponieważ jakby była kompletnie z innej bajki. Tutaj nic takiego się nie zadziewa, film jest konsekwentny, jest właśnie bardzo uroczy, bardzo subtelny.
Wiemy dokładnie, co reżyser nam chce powiedzieć i robi to bardzo dobrze. Aczkolwiek mam jeden mały zarzut do tego filmu, ponieważ są tu takie trochę elementy magiczne.
Mnie nie przeszkadzały.
Jest takie trochę poczucie, że ta matka czuwa nad tą dwójką z góry i dzieją się czasem dziwne rzeczy, zwłaszcza z iPodem. I dla mnie to już było trochę kiczowate, w sensie no zabawa iPodem, który nagle robi dziwne rzeczy, no było to moim zdaniem trochę zbyt leniwe rozwiązanie jak na ten film.
Było to może rzeczywiście już na granicy, ale z drugiej strony były też takie sceny, kiedy wydawało się, że matka czuwa nad bohaterami, które bardzo dobrze się sprawdziły. Tutaj poza iPodem taką rolę odgrywa urna matki.
No tak.
I tu już nie miałem poczucia, że to zostało przesadzone.
Nie no, oczywiście jest też spadająca gwiazda. No właśnie takie, załóżmy, bardziej naturalne elementy kupowałam, ale ten iPod troszkę za dużo. <laughs>
Ale ja przyznam, że ten film właśnie na tyle mnie rozczulił, że byłem w stanie wybaczyć mu nawet takie drobne potknięcia, które też jakoś tak mi szczególnie nie przeszkadzały.
Podsumowując, myślę, że to jest bardzo dobry film, żeby oswoić nieoswojonych z osobami transgender, a jednocześnie jest to bardzo dobrze zrealizowany film, który opowiada o tym, jak trudno jest odbudować relacje międzyrodzinne. Dajcie znać, czy wy widzieliście Lolę albo podobne filmy w tej tematyce, a od nas póki co to by było na tyle. Pa.